Dobra, widzowie, czas przetestować stary, dobry tryb, który właśnie w tym momencie wrócił, zauważyłem. Czyli Headwars. Mam nadzieję, że będzie godzien. Czyż w sumie jest godzien, to jest klasyk tego serwera, ale mam nadzieję, że cokolwiek osiągnę na tym trybie. Czy to jest naprawdę 1v1v1v1? Ja cię sunę. Nie ma łatwiejszej. Może być duo nawet. Na duo pewnie jest graczy całkiem dużo. Oczywiście, że kurwa nie. Ja panie. GG, ta GG, dobra. Fajnie, że GG. Jakaś ten runda arenka. O! Dobra, mamy arenkę. Zaczynamy. Twitch Cape'a mam na sobie. Mam też jeszcze TikTokowego i z 15 urodzin Minecrafta oraz Vanilla Cape'a, ale gram tym, bo jest spoko. Będę musiał tego skina sobie jeszcze troszeczkę bardziej przerobić, bo go ładnie go zrobiłem, ale muszę go jeszcze poprawić. 120 pingu? Why? Co jest u mnie ostatnio z netem? What the fuck? Coś jest nie tak. Internet nie domaga. No wreszcie ktoś zgadł? No trudno jest nie zgadnąć, że to kapibara jest. Tylko czemu taki ping? Jo. Jo! Dobra, no tak, zapomniałem, musimy napierdzielać. Tak, muszę sobie inaczej myszkę ustawić, bo mi wygodniej będzie. 1600, 1700 FPS-ów. Dobrze. Dobra. Musimy jeszcze troszeczkę. A, bo to nie trzeba tak dużo, dobra. O panie. Dobra, ile trzeba, żeby mieć generator? 6! O! Jak dobrze, mamy akurat 6, to sobie generator postawimy. Jeszcze, oj, jeszcze kupimy sobie drugi generator. A tak, o, będziemy szastać hajsem.
Kompletnie nie pamiętam, jak się w ten tryb gra. Oj, coś tam tylko z podstaw troszeczkę pamiętam. Bo kiedyś się grało. Ale tak to jakiś mega wybitny w pamiętaniu tego trybu nie jestem, dobra. Pomogę sobie troszeczkę. 16 żelaza potrzebuję, żeby ulepszyć. Ile mam? Mam 16. Już się jeden gościu wykasztanił. Not good, not good, not very good. Not very good indeed. I, o. Kolejny się wykasztanił. Ja pierdzielę, jak oni to robią? Dobra, 24 żelaza. Ja cię sunę, dobra. Ja się na środek chyba na razie jeszcze nie pakuję, bo to się może skończyć dla mnie śmiercią. Ale fajne. To są nasze główki. Ale jajco. Ty, fajne to. <laughs> Gościu się wykasztanił. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bo z tego co pamiętam, to kiedyś było inaczej z tymi główkami, że były główki po prostu chyba Szymka albo jakiś innych po prostu tego postaci, nie pamiętam. A teraz jest nasza główka. No to fajnie, fajnie, fajnie. Szkoda tylko, że nie mam pojęcia. Ten już ma to. Ten nawet nie kupił, więc mógłbym w sumie spróbować do niego pójść szybko i się go łaskawie pozbyć. Chociaż znając życie zaraz właśnie jak zobaczę, że idę. O nie, jednak nie. 10 złota, naprawdę. No way. Ile za kilof? 10 żelazo, dobra, przynajmniej tyle dobrego. Kupię drugi. Generatorek. 10 złota mamy, dobra. I lecimy do zioma, tylko czekaj. Skrzynka 32. Myszka <laughs> nie wyrabia, w sensie gra nie wyrabia. Dobra, 32 za skrzynkę. Kupmy skrzynkę, odłóżmy nasze itemy. Ale to mi się akurat przyda. Weźmy to. Mam taki specyficzny sposób trzymania myszki. To już jestem wyuczony od grania w strzelanki.
O fuck. O, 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 o. O dobra, teraz to już się akurat wykasztaniłem. Nadano efekt absorpcji. Dobra. Dobra, mamy jeden generator diaksów. Teraz więcej generatorów żelaza by się przydało. Jest git, jest git, jest git. Resztę kurna, nie to klikam. Resztę możemy schować tu ładnie. Nikt do mnie nie idzie, nikt do mnie nie idzie, idzie na środek. Zarąbiście. O fuck. Ach! No i dupsonowo. Chłop się buduje bardzo wysoko z tego, co widzę. O! 8 kuźwa złota, czy was oko puścił? Ile? <laughs> 8 diaksów. No to fajnie, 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 naprawdę fajnie. Dobra. Możemy w sumie ulepszyć sobie, skupić sobie zbroję wreszcie. By się przydało jeszcze mieć jakąś osłonę na ciele. Na cielsku, tym wspaniałym cielsku postaci mojej minecraftowej. Uhuhu. Nice, nice, nice. Dobrze. Ten się wykasztanił? Nie, nie wykasztanił. Tak, wykasztanił się, dobra. Robimy YOLO. Walić wszystko, idziemy mu zniszczyć ostatnią tą i pyrka. Kurde. Aż szkoda mi tego. O! Dobra. O no! Nie mam jak się podbudować.
Co się stanie? A, o Jezu! Czemu? Why? Co to za scam? Nieładnie tak. Dobra. Trzeba się ubezpieczyć w drobną walutę. Ulepszmy go na kolejny stopień. Ten wymaga od nas ile? O, 4 diamenty. W sam raz. Dobra. A więc tak. Ciebie ulepszmy. O, czyli armor z nami zostaje. Wcześniej tego nie było. Dobra. Czy kuźwa serio kupiłem 2 żelazne miecze? Two head. O Jezu. Dobra. Kupmy to. 10 potrzebujemy jeszcze złota. Dobra. Emeraldy ulepszyły się do następnego poziomu. Poziomu. Następny poziom mamy. Na, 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 na. Dobra, tak i teraz tak. Dobra. Fireball. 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 Czemu mi ta piosenka weszła teraz w głowę? Ja cię sunę. Niedobrze. Not good. Very not good. Indeed. Dobra. Pik, pik.
Dobrze. Jestem ubezpieczony i przezornie dorobiony. Oby się teraz tylko nie wykasztanić z tym, proszę. Dlatego najlepiej będzie, jak się będę... Właśnie dlatego nie chciałem. Hello. Oh shit. What the fuck? Jakim cudem nie zadziałała pajęczyna? Chłopco wyleciał w... <laughs> O, cudo. Kocham. Mam ten żelazny mieczek tutaj, to git. Puść mnie tym mieczem przeklętym. Co się stało? A, zepsuły mi się te generatory żelastwa. Three emeralds. You bitch, you dead. I said this 3 months ago. Odwala mi. Odwala mi. Odwala mi. Tak bardzo odwala mi. Sama, stanę w dół. Ja chciałem to kupić. Jezu, jestem two-headem. Nie stać mnie? A, 16 potrzeba. Trzymaj, już się naprawiam, mordo. O. Po. Ej, co? Zostałem zrobiony w ciula. Nie podoba mi się to. Dobra, pomogę ci, co? I tak ci trochę wolno idzie ta naprawa. Znaczy to wyniszczanie się. Ja, I will help, I'll help, I help. I help, I know good doctor. I'm a doctor, I'm a good doctor. A, o tak, nie mam wystarczająco materiałów na tak kosztowne ulepszenia jak to. Dlatego właśnie. No, spierdzielaj, asystent Google.
Asystent Bubu się odezwał, kurwa. Nie! Kupiłem nie to, co chciałem. Fuck. Dobra. Ciebie nie sowamy niestety, bo jesteś upośledzony. Dude has Optifine Cape. Really? I to jeszcze default Optifine Cape prawie, że. W sensie banner. Jak se chce, to niech se ma. O kurwa, to żebym teraz zrobił akcję. Ja pierdzielę. GG. Jezus Maria, uciekł. Dobra. No powiem tak, Headwars to fajny tryb. Stresujący trochę, ale spoko. Dalej mam ból dupy o to, że nie zdobyłem tej pelerynki. Ale no, mam przynajmniej takie fajne serduszko. Ti, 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 ti. No. Tryb jest spoko, tryb interesujący. Kiedyś na nim grałem, jak był to jeden z pierwszych trybów i nienawidziłem go, bo byli sami spoceńcy, albo po prostu nie rozumiałem trybu. Obie rzeczy są możliwe. A teraz już tak trochę więcej rozumiem i jestem w przekonaniu, że ten tryb jest naprawdę, naprawdę interesujący i polecam każdemu go przetestowanie. Bardzo możliwe, że będzie się też pojawiać więcej materiałów z tego trybu i najprawdopodobniej będą to filmy typowo takie z muzyczką, bez głosu, po prostu tak dla luzu, żebyście sobie pooglądali. Bo tak jakoś nigdy nie mam pomysłu, co gadać podczas nagrywania, a nie chcę wyjść na cymbała, który mówi do siebie jakieś pierdoły non stop. Więc no. Życzę wam wszystkim wspaniałego dnia i do zobaczenia w następnym materiale.